Jest pierwszego grudnia. Przed chwilą wybił, więc Klaudia otwiera swojego pierwszego ludzika. Co to? Spider-Man świąteczny.
No.
Oh, that's so cute.
Taki woreczek. Jak w tej, jak w tej kreskówce, co oglądałyśmy.
Tak, bo oglądałyśmy świąteczną kreskówkę Spidermana.
No tutaj to borecik swój.
No, so cute. I będzie ich tak dużo, takich mini Funko Popików. Polecamy kalendarzyk.
No.
Hello, witam Was serdecznie w kolejnym vlogu na kanale Widać mnie z tyłu. Okej, that's not the vibe. Tym razem to jest kolejny bookmas. Zapraszam Was serdecznie, nawet nie wiem który, ale kolejny bookmas. I jedziemy dzisiaj na jarmark bożonarodzeniowy w Berlinie. Dlatego stwierdziłam, że nagram vloga. To jest ogólnie vlog z pierwszego weekendu grudnia, więc such a slay. Zaczynamy taki festive mode. Wstawiłam też kilka klipów wczoraj, jak byliśmy tutaj na targu w Szczecinie, który jest dość, dość słaby i nie jesteśmy za bardzo zadowoleni, więc jakby słabo. No ale, ale jedziemy do Berlina, tam na pewno będzie lepiej, więc dalej będziecie też widzieć. Ale najpierw wstawię kilka klipów z, z naszego targu. Enjoy. Masz drugi. <laughs> Łeniusz, to nie dla ciebie, bubu.
To jest y, Iron Man y, ciasteczkowy.
<laughs> Jaki słodziuch. A Łesio ciasteczkowy? Bruh.
Gorzej jest to, że
U nas już pada śnieg and it's so cute. Już mi się trochę rozpuścił, jak czekałam na windę, ale i tak such a cute sleigh.
Już mamy niedzielę, wczoraj. Ogólnie było średnio na tym targu bożonarodzeniowym w Berlinie. Ktoś mi też napisał, że ten właśnie na Alexanderplatz jest słaby, ale inne są spoko. Ale byliśmy też na Potsdamer Platz, który podobno miał być najlepszy i był też mega słaby, bo po prostu tam mam wrażenie, że właśnie jest dużo jarmarków, które są malutkie i takie, no niekoniecznie jakoś. No nie wiem. Plus mało w ogóle bożonarodzeniowy klimat, tylko po prostu albo sprzedają, no wiadomo, grzańca, albo sprzedają wszędzie jakieś takie maskotki, nieświąteczne rzeczy po prostu, takie śmieci jakby widać, że to, to są takie powiedzmy słabej jakości zabawki dla dzieci, takie po prostu drogie, żeby były, bo są na targu. I no, trochę zawiedzeni byliśmy, no ale trudno, potem oglądaliśmy Holiday, to pewnie widzieliście w przebitkach. No i teraz już jesteśmy same, bo właśnie wcześniej ze znajomymi byłyśmy. Już jesteśmy same, jedziemy dzisiaj na śniadanie, jedziemy na spacer, bo pada śnieg. Bo się mnie tam już czeka, bo jest nasadzony, bo śnieżek super. Więc jedziemy na spacer do parku, na pewno będzie ślicznie, to Wam nagram. Ale no, cieszę się, że pierwszy weekend grudnia i mamy śnieg, bo w Szczecinie naprawdę bardzo rzadko jest śnieg. Nawet jak gdzieś tam indziej w Polsce jest śnieg, to tutaj nie ma. Ogólnie też słuchałam audiobooka i to Wam powiem później, jakiego audiobooka słuchałam. No i dzisiaj też na pewno będę czytać książkę, którą czytałam w innym filmiku, ale i tak tutaj Wam pokażę. Ta sama książka w dziesięciu filmikach jest, bo bookmasy, jakby bear with me. Jeszcze chyba nie gadałam za dużo w tym filmiku, ale miałam Wam powiedzieć o książce, której słuchałam sobie w audiobooku w ten weekend i to było Wreck the Halls.
Tessy Bailey. To jest jedna właśnie z książek świątecznych, którą miałam w T B R-ze na grudzień. I jestem jakoś, nie wiem, w jednej trzeciej tej książki. Ogólnie historia opowiada o dwójce dzieci, dwóch piosenkarek, które miały właśnie zespół i ten zespół się rozpadł i to jest jakaś wielka drama, ale że znowu ich piosenki są jakieś wiralowe, to wszyscy się domagają, żeby ten zespół wrócił do siebie. No a one jakby nie mają ze sobą kontaktu, tam się nienawidzą, cokolwiek. Nikt nie wie, co doprowadziło do tego rozstania zespołu, no i właśnie te dzieci, chłopak i dziewczyna, są tutaj bohaterami tego romansu i oni tam kiedyś się widzieli raz i teraz jakby mają sprawić, żeby ten, te, te matki się, się pogodziły i tam zagrały jakiś koncert. I ogólnie muszę powiedzieć, że bardzo mi się podoba jakby chemia między bohaterami i to, jak jest to zbudowane. Trochę takie, wiadomo, odklejka totalna, ale mamy trochę ten taki zimowy, świąteczny klimat. Nie do końca, bo jednak mamy to takie bardziej święta w L A. To tak, no nie do końca, wiecie, zimowo, bo tam jest ciepło. Ale ogólnie no jakby mamy trochę ten klimat, bo oni jakby trwa grudzień i oni do chyba właśnie Wigilii czy coś takiego mają doprowadzić do tego, więc jakby cały grudzień powiedzmy dzieje się akcja. I na razie jest fajnie, mówię, chemia między bohaterami jest fajna. Mnie to trochę zaskakuje, bo, bo, bo nie sądziłam, że będzie aż tak fajnie, bo no mieli to jedno spotkanie kiedyś, jak byli dużo młodsi, no i dalej ma na nich to wpływ teraz, kiedy tam mają trzydzieści lat, chyba szesnaście lat później to jest spotkanie, czy czternaście lat później. Ale są około trzydziestki, a wtedy byli nastolatkami. I no fajnie jakby jest to nawiązane, ale, ale mamy, no fajnie to zrobione, plus fajne mamy właśnie postacie. Takie nieoczywiste, trochę tak nie w stylu dzieci, jakichś gwiazd rocka powiedzmy, więc no, no fajnie to jest zrobione. Ja jestem póki co zadowolona, zobaczymy, jak będzie dalej. Ja nie jestem jakąś ogromną fanką Tessy Bailey, ale powiedzmy, że te romanse są w porządku, szczególnie że ja sobie słucham ich po angielsku, więc unikam jakichś takich powiedzmy cringe'owych <laughs> sytuacji, które mogą być. No a drugą książką świąteczną, którą czytam, to jest... Wstawiam okładkę. To jest ta książka, ale póki co mi się podoba, tam jestem na około setnej stronie, coś takiego. No i jest fajnie na razie, więc no mówię, nie będę tutaj za dużo mówić, ale w każdym razie chciałam dać znać, że, że czytam obecnie dwie świąteczne książki. No już jest dzisiaj niedziela wieczór, więc jakby ten weekend pierwszego grudnia chyli się ku końcowi. No i jestem bardzo zadowolona w ogóle z tego weekendu, pomimo tego, że te jarmarki nie były jakieś mega fajne. Chociaż na ten w Szczecinie to jeszcze pójdę na pewno wiele razy, ale no ten w Berlinie trochę, trochę we fumbled, ale Skąd można było wiedzieć? No ale w każdym razie i tak było bardzo fajnie. Y, Jeszcze teraz oglądałyśmy Święta Last Minute film. Chyba nie nagrałam, bo nie wiem. Ale ogląda, oglądałyśmy Święta Last Minute, więc mamy świąteczne filmy. I no i bardzo fajnie, bardzo mi się podoba ten pierwszy weekend. W następny weekend jedziemy do spa nad morze, więc ja bardzo, bardzo liczę na to, że będzie śnieg i będzie snow at the beach. Tylko raz w życiu tego doświadczyłam. Raz, raz w życiu byłam e, nad morzem, jak, było, jak był śnieg, więc chciałabym, żeby się to e, znowu powtórzyło. Nie wiem, czy tak będzie, bo widziałam, że w przyszłym tygodniu już ma być mm, temperatura na plusie, co jakby it's not the vibe, ale no ale cóż. Ale jedziemy do spa nad morze, bo stwierdziliśmy, że potrzebujemy odpoczynku. I tak, i jedziemy, więc no bardzo się też cieszę, bo no nad morzem jednak niekoniecznie zimą się jeździ, na, na jedziemy zobaczyć. I tak, więc też będzie vlog z nadmorza. E, Też już sobie muszę jakieś przygotować książki, bo jedziemy w piątek wieczorem i wracamy w niedzielę tam po południu. Więc no taki weekend nad tym morzem. No i właśnie muszę sobie jakieś książki przygotować, bo no jednak będziemy większość czasu sobie spędzać po prostu w pokoju, odpoczywać i totalnie jakby odłączać się od wszystkiego, więc liczę, że będzie fajnie. E, No, ale i tak jutro Wam pewnie podsumuję tego vloga, może coś więcej jeszcze przeczytam. My ogólnie chciałyśmy bardziej przystroić w domu, ale się okazało, że mamy dosłownie pięć ozdób, gdzie myślałam, że mamy dużo. A się okazało, że prawie nic nie mamy. No już nie będziemy jeździć i kupować, więc no mamy bardzo mało przystrojone, ale i tak Christmas spirit dzieje się. Ogólnie przez cały weekend nie oglądałam vlogmasów ani bookmasów i ja patrzę, a teraz są po trzy już, bo jest trzeci i już wszyscy dodali trzy, więc ja jestem tak do tyłu, że już chyba mam z, nie wiem, z piętnaście filmików czy dwadzieścia do nadrobienia. Not the vibe, ale nadrobię sobie. Dzisiaj odebrałam też kalendarzyk mój English Tea Shop, bo w zeszłym roku miałam taki malutki, a w tym roku stwierdziłam, że chcę taki duży i Klaudynka mi kupiła taki kalendarzyk, więc ja mam herbaciany i dopiero właśnie odebrałam, więc już mam kilka dni do wypicia, ale co tam. I ona jest w takich słodziusieńkich. So cute. Ale to opakowanie też jest śliczne. Więc już mogę sobie teraz jedynkę wziąć. Ale it's so cute. Zobaczmy, ona będzie tak stała. Może tak stać i się nie będzie. Nie będą wypadać. It's so cute. Umr. No już.
Przychodzę zakończyć już tego vloga, bo udało mi się skończyć Kierunek Miłość i ogólnie bardzo przyjemna jest to książka świąteczna i jest bardzo mocno świąteczny klimat. Teraz inna książka, której słucham, nie ma aż tak mocno świątecznego klimatu dla mnie, w sensie praktycznie wcale nie ma świątecznego klimatu, po prostu jakby akcja się dzieje w grudniu, ale nic poza tym, a tutaj rzeczywiście mieliśmy bardzo, bardzo dużo takiego, takiej otoczki świątecznej, co było no przeprzyjemne, bo ja właśnie taką książkę chciałam i cieszę się bardzo, że przeczytałam. Troszeczkę miałam problem z tym, żeby złapać ten kontakt z bohaterami, jakoś tak nie mogłam wczuć się, nie wiem, czy przez to, że trochę jestem w jakimś, w jakim zastoju po igrzyskach, tak mi się wydaje i może przez to miałam trochę problem, ale ogólnie ta książka nie była jakaś taka właśnie trochę głupkowata, trochę taki, wiecie, Hallmark Netflixowy film świąteczny, to jakby to, to nie był ten vibe tutaj, tylko rzeczywiście mieliśmy fajną historię. Rzeczywiście można zauważyć podobieństwo do ludzi, których spotykamy na wakacjach, ale nie w ogóle w takim znaczeniu, że o, ta książka jest jakby taka jak ta, albo no nie wiem, widać, że jakąś mocną inspirację. Nie, totalnie nie, tylko po prostu można zauważyć to, że tutaj mamy po prostu podobne motywy. Mamy friends to lovers, ludzi, którzy, którzy znają się od wielu lat. Myślę, że to są takie właśnie aspekty przypominające, ale totalnie nie ma czegoś takiego, że o, to jest taka sama książka. I, no i rzeczywiście mamy te ich loty na przestrzeni dziesięciu lat. Mamy też to, co się dzieje teraz i cieszę się, że to, co się dzieje teraz, jest w znacznie większym zakresie. I tutaj mamy no bardzo dużo z tego, co oni robią teraz, no bo ten lot jest odwołany, więc oni mają taką ogromną przygodę, żeby się przedostać właśnie z Chicago do Dublina. I no bardzo fajnie to wyszło, ja jestem zadowolona, dałam trzy siedemdziesiąt pięć. Właśnie przez to, że nie mogłam się aż tak wczuć i przez to troszeczkę długo czytałam, bo no po prostu nie mogłam się aż tak zaangażować, tak jakbym chciała. Nie wiem, czy to jest wina książki, czy właśnie moja, ale i tak uważam, że była bardzo przyjemna. Nic nadzwyczajnego, to nie będzie jakiś jeden z moich ulubionych romansów, ale na pewno jeżeli chodzi o świąteczne, to mogę ten romans polecać, bo naprawdę był przyjemny. Bohaterowie byli ok, bez jakiegoś większego szału. Fajna też reprezentacja w niektórych momentach, jakby nie chcę mówić, żeby nie zdradzać, co się dzieje, ale Ale uważam, że tak czy tak bardzo przyjemna książka i zdecydowanie polecam ją właśnie na ten, powiedzmy, grudniowy czas. Już mam kolejną książkę wybraną, mam nadzieję, że też mi się spodoba. Ale tak, ale to skończone i bardzo się cieszę, bo no bałam się, że, że jednak żadne książki świąteczne do mnie nie przemówią, a tutaj udało się coś fajnego złapać i w ogóle jestem absolutnie zakochana w tej okładce. Ten śnieżek tutaj na tych, jakby, babe, it's beautiful. No ale w każdym razie to by było na tyle w tym odcinku i widzimy się w kolejnym filmiku na kanale. Nie wiem jakim, <laughs> ale widzimy się w kolejnym bookmasie.